Poruszenie rodzinne.
Tak jak zapowiadałam, przed nami kolejny odcinek z propozycją wspierania integracji sensorycznej u starszych dzieci. Dzisiaj zajmiemy się troszkę starszymi dziećmi, nie tylko tymi maluszkami, które są w brzuszku albo te, które niedawno się urodziły. Więc zaczynamy. Usiądźcie proszę na podłogę, wszyscy, mama, tata również. I zastanówcie się, jak się dzisiaj czujecie oczywiście, gdzie jesteście. Możecie dzisiaj też popatrzeć, tak jak w poprzednich filmikach, na przestrzeń, w której się znajdujecie. Czy to jest wasz dom, wasz salon, a może wasz pokój. I wyobraźmy sobie, że mimo że nie pada na nas deszcz, to że ten deszcz zaczyna na nas padać i zróbmy sobie wzajemnie taki masaż. Dotykając koniuszkami palców naszej twarzy, naszej głowy, uszów, szyi, ramion. Zróbcie sobie to nawzajem. Jeśli to są mniejsze dzieci, możecie je sobie posadzić na swoich kolanach. Jeśli starsze, to mogą być obok i zróbcie sobie taki wzajemnie masaż. Dzisiaj Was namawiam do spotkania z samym sobą. To bardzo pomaga przy tych wszystkich sensorycznych rzeczach, żeby się skupić na tych odczuciach swoich własnych. I kiedy zaczniemy tak się masować, sprawdźcie, czy macie uszy. Sprawdźcie, czy jesteście w stanie poruszać szczęką. Jak się czują wasze oczy. I jak zaczniecie się masować, sprawdźcie, co macie pod skórą. Czy wy wiecie, co tutaj się znajduje? Jeśli nie, zapytajcie się, co to są za kości. Albo czy wiecie, gdzie znajdują się żebra. Sprawdźcie, czy macie te żebra. Sprawdźcie to, co macie w nogach. W kolanach, czy kolana się poruszają. A co jest pod kolanami? Czy są twarde i miękkie miejsca? Czy jesteście w stanie wyczuć kości, ścięgna, więzadła?
Uczcie się w ten sposób swojego ciała, uczcie się z dziećmi kolejnych poszczególnych elementów. Zapytajcie się, gdzie są paliczki, gdzie są obojczyki. Sprawdźcie, czy wiecie, gdzie są oczodoły. Czy jesteście w stanie policzyć, ile macie zębów? Kiedy już wymasujemy całe swoje ciało i wzajemnie mamę, tatę, plecy, to przejdźmy do takiego obrazu, że nasze ręce to są pędzle, które namaczamy w ulubionych kolorach. Jedną dłoń i drugą. I zaczynamy malować siebie od stóp, od głowy do stóp. Teraz zmieńcie kolor na swój drugi ulubiony. I znów od głowy do stóp. Siup. Teraz, kiedy już jesteśmy troszkę pobudzeni, pomalowani, usiądźcie za plecami swoich dzieci i zróbcie zwykłe wyliczanki, chociażby pisze pani na maszynie, dotykając swoich plecków. Zrobimy to? Pisze pani na maszynie. Kropka, przecinek, kropka, przecinek. Idą słonie, biegną konie. Idzie pani, szczypiemy na szpileczkach. Tutaj, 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 tutaj świecą dwa słoneczka. Pada, pada, pada deszczyk. Przeszedł wam jakiś dreszczyk? Strząśnijmy z siebie wszystko, co złe i smutne. I teraz pokażę wam, jak w domowym zaciszu możecie zrobić ścieżkę sensoryczną i jak wspomagać ten rozwój sensoryczny. Przypomnijcie sobie, jak to jest łapać balans. Stańcie sobie na jednej nodze, najpierw z otwartymi oczami, a potem spróbujcie z zamkniętymi. Łapanie równowagi jest bardzo ważne u naszych dzieci. Próbujcie przenosić jedną nogę i próbujcie pływać w powietrzu.
I to wszystko możemy zrobić także na ścieżce sensorycznej, którą możemy wykonać w domu. A jeśli jesteście na zewnątrz, to nie bójcie się, żeby wasze dzieci chodziły na boso. Ja jestem tutaj w naturze i dlatego mam bose stópki, ale jeśli na przykład nie chcecie wychodzić, a chcecie taką ścieżkę zrobić w domu, to wystarczy jakieś elementy pozbierać do kartonu i przynieść w kartonie do domu. Ułóżcie sobie wasze kartony albo tak jak tutaj ja papier i pozbierajcie różne rzeczy. Pierwsze mogą to być małe kamyczki. I ważne jest to, żebyście wy rodzice również przeszli z waszymi dziećmi. Mogą to być na początku bardzo małe ruchy i nie przyspieszajcie waszych dzieci. Niech wejdą tylko tyle, ile mają na to ochotę. Może tylko palce, a może sama pięta. Poszukajcie różnych elementów. Niech drugie będą kwiaty albo liście. Coś, co jest inne od tych doznań, które poczuliśmy jako pierwsze. Zobaczcie, jak to jest się poruszać na patykach. Postarajcie się stanąć na jednej nodze, na dwóch. I uwierzcie mi, że jeśli wy będziecie też próbować dorośli, to i dzieci też się będą przekonywać do takiej ścieżki. Może być też trawa, zupełnie mięciutka i świeża. To jest też dobry pretekst do rozmowy na temat tego, co wasze dzieci czują. Jaka jest ta trawa? Czy czują jej zapach? Czy czują, czy jest twarda, czy miękka? Potem może to być kora. I na końcu ciepły piasek.
Przechodźcie sobie po tej ścieżce kilka razy, czasami może szybciej, a czasami naprawdę bardzo wolno. Możecie też przejść obracając się wokół własnej osi, na chwilę się zatrzymując, próbować stopą podnieść różne elementy. Możecie też powiedzieć i zapytać się, gdzie Wam było najprzyjemniej. Po takiej ścieżce sensorycznej możemy przejść również dotykając ją dłońmi. Sprawdzić, jak odczuwają ścieżkę nasze dłonie, a jak stopy. Zastanówcie się, gdzie jest wasze ciało i też gdzie są wasze kończyny. Poproście wasze dzieci. Zróbmy sobie teraz takie ćwiczenie, że zamknijcie oczy i podnieście jedną rękę. Podnieście drugą rękę. Jeśli jesteście w stanie to zrobić, to bardzo dobrze. A teraz słuchajcie, jedną ręką sprawdźcie, czy wiecie, gdzie jest koniec drugiej. A czy wiecie, gdzie macie nos z zamkniętymi oczami? Czy wiecie, gdzie są kolana z zamkniętymi oczami? A czy jesteście w stanie złapać się za duży palec u stopy? A teraz sprawdźcie, czy jesteście w stanie z zamkniętymi oczami dotknąć kolana waszego taty. <laughs> Nie jest to już takie proste, trzeba poszukać, prawda? Wiemy, gdzie jest nasze ciało, ale tego też się nauczyliśmy. Kiedy już to zrobimy, to zapraszam Was do kolejnej zabawy domowej. Do skarpetki wsypcie sobie Kaszę. Ja tutaj mam kaszę akurat jaglaną i soczewicę, ale może to być cokolwiek innego sypkiego. Tak, żeby tego było dosyć sporo. Zawiążcie skarpetkę na samym końcu i wymasujcie się w ten sposób po całym waszym ciele. Niech skarpetka będzie czysta, będzie wtedy przyjemniej. Wymasujcie się wzajemnie, przesuwając tą naszą skarpetkę po całym ciele. Dociskajcie sobie nawzajem, wymasujcie i pamiętajcie, że do skarpetki możecie wsypać zupełnie inne elementy, takie, które dadzą też inne odczucia. W ten sposób masujemy, dochodzimy do czucia głębokiego. A to jest coś, co możemy bardzo szybko zrobić w domu. Zapytajcie się, jak wasze dzieci się z tym czują, co lubią najbardziej. Niech się położą na ziemi, a wymasujcie ich plecy, nogi. Niech położą się na plecach i masujcie ich brzuch. A potem się zamieńcie. Może tych skarpetek w waszym domu powstanie o wiele więcej. Pamiętajcie, że naszym dzieciom musicie dać dużo bodźców różnorodnych i te ścieżki i to masowanie, o którym Wam wcześniej mówiłam, jest bardzo ważne, ale też możecie bawić się z dziećmi w ten sposób, że zaproście dzieci do kuchennej zabawy, a mianowicie niech Wasi rodzice położą się przed Wami i wyobraźcie sobie, że ciało waszego taty albo mamy to jest ciasto. Ciasto, które bardzo mocno trzeba oczywiście rozwałkować i wymasować. Więc masujemy to ciasto, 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 ciasto. A ponieważ jest to pizza, to kiedy już wymasujemy całe plecki, to wyobraźcie sobie, że nakładamy na tą pizzę różne elementy. Może najpierw sos. I sos nakładamy na ciało. Wszędzie, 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 wszędzie. Potem sypiemy troszkę ser. Możemy troszkę tych naszych rodziców poszczypać. Wyobraźcie sobie teraz, że dajemy pomidory.
Przyklejamy je. I na co jeszcze macie ochotę? Może jakieś pieczarki? Może ktoś lubi salami? I w ten sposób możemy też się bawić. A druga zabawa, którą Wam zaproponuję, to jest zabawa w naleśnik. Rozkładamy koc. Nasze dziecko kładzie się na końcu koca i zwijamy nasze dziecko mocno w koc. Pamiętajcie, żeby się zamienić. Nie bójcie się tego, że wasze dzieci coś ciągną cięższego albo coś pchają. To jest też bardzo ważna umiejętność, więc popychamy tatę i zwijamy go w koc i potem w drugą stronę rozwijamy. Bawcie się tak koniecznie. Ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to jest taki dziwny materiał, ale oczywiście możecie w domu spróbować z poszewką, może od kołdry. Na pewno też Wasze dzieci uwielbiają się chować. I ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby dzieci miały takie miejsce, w których mogą się odizolować od wszelkiego zewnętrznego świata. Możemy wejść do takiego kokonu. Podlinkuję Wam później, co to jest za kokon, może Was zainteresuje. Są to obiekty sensoryczne Intibag, które Wam serdecznie, serdecznie Wam polecam. Pamiętajcie, że do takiego miejsca, w którym zakrywacie twarz własnego dziecka, musicie się zapytać, czy na pewno się dobrze czuje i czy chce tam być. Ten akurat kokon nie dość, że jest bardzo przyjemny, trochę okalający jak nasza druga skóra, to dodatkowo też można w nim oddychać. Zobaczcie, czy w waszych poszewkach i w waszym kocu też tak jest, czy możecie na pewno zakryć twarz waszego dziecka. I niech wasze dzieci poruszają się w nim, rozciągając dłonie i nogi, tak, żeby wymasować czucie głębokie. W takim kokonie możecie nawet podnieść wasze dzieci i je rozbujać. Nie martwcie się, one naprawdę tam oddychają. Spróbujcie sami. A dodatkowo wtedy jeden rodzic trzyma jeden koniec, drugi, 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 drugi koniec i podnosimy, bujamy. A jeśli nie, to wasze dzieci mogą spokojnie usiąść sobie Zakryć się, kiedy mają ochotę i w ten sposób odpocząć. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną na poruszeniu rodzinnym. Podlinkuję Wam koniecznie te obiekty sensoryczne i pamiętajcie, że zaglądajcie również do rozmowy z ekspertem od obiektów i od sensoryki, z Izabelą Chlewińską. I zapraszam Was na kolejne odcinki.
Projekt zrealizowano w ramach programu stypendialnego Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci.